Znajdujemy się w Jastarni na plaży. Jastarnia to oczywiście Morze Bałtyckie, ale też piękna Zatoka Pucka i port nad Zatoką. I właśnie ten port modernizowaliśmy w ramach programu Rozwój Turystyki Wodnej w obszarze Pętli Żuławskiej i Zatoki Gdańskiej. I co tam się takiego wydarzyło? A więc zostało wybudowanych nowych 40 miejsc postojowych. To nie mało, bo dzięki temu mamy już w tej chwili tych miejsc 130. Ponadto zostały zmodernizowane, rozbudowane toalety, zaplecze przyjmowania odpadów. Powstały też nowe pomosty piesze dla osób przemieszczających się wzdłuż nabrzeży. Ale co najbardziej cieszy, to właśnie to, że przybyło tych miejsc, bo jesteśmy portem, do którego żeglarze bardzo chętnie zdążają. Nie tylko trójmiejscy, ale też, no, można powiedzieć, z całej Europy i z tego się bardzo cieszymy. Także zapraszam serdecznie do Mariny w Jastarni. Marina w Jastarni oferuje nie tylko miejsca postojowe przy pomostach pływających, ale także postój zimowy. Posiadamy obóz zimowy, gdzie możemy kilkadziesiąt jednostek przechować.